I ruszyły. Ostra walka o prowadzenie. Z przodu jest Taiga Rym i Maverick. Na trzecie miejsce przesuwa się Algis. Na czwartej pozycji jest Nocturne Ali. Na piątym miejscu razem Kacinia i Adrem. Prowadzi Maverick. Maverick ze sporą przewagą. Na drugim miejscu Taiga Rym, na trzeciej pozycji Algis. Razem Kacinia oraz Nocturne Ali i Adrem. I za moment wyjście na prostą finiszową. Wyprowadza Maverick. Maverick i ucieka. Finiszuje Taiga Rym, finiszuje Algis. Maverick z przewagą. czterysta metrów do celownika. Maverick. Maverick ma przewagę. Maverick. dwieście metrów do celownika. Maverick, Maverick o kawał wygrywa gonitwę. Na drugim miejscu plasuje się Algis, na trzecim miejscu Adrem.